trzeciego listopada rusza długo wyczekiwana linia ekspresowa R dziewięć, która połączy Radzymin z metrem Kondratowicza. Dzięki tej linii czas dojazdu do metra skróci się do pół godziny. Linia ekspresowa R dziewięć obsługiwana jest przez trzy pojazdy w ruchu ciągłym. Autobus kursuje w godzinach szczytu od czwartej do dziewiątej i od czternastej do dziewiętnastej. Wspomaga linię siedemset trzydzieści osiem i jeździ z nią na zakładkę, dzięki czemu udaje się w godzinach szczytu osiągnąć takt co piętnaście minut, co pół godziny siedemset trzydzieści osiem i co pół godziny linia ekspresowa. Linia ekspresowa R dziewięć jedzie przez Radzymin tak jak linia siedemset trzydzieści osiem, czyli wyrusza z ulicy Słowackiego, następnie Konstytucji trzeciego Maja, Norwida, Jana Pawła i wjeżdża na trasę ekspresową S osiem, po czym zjeżdża na ulicę Głębocką i dojeżdża do metra Kondratowicza. Przygotowania do uruchomienia tej linii trwały półtora roku. Były konsultacje społeczne, mieszkańcy wybrali wariant, model, jaki operator będzie woził. Zwyciężyła wersja z trasą do metra Kondratowicza i z operatorem gminnym, w którym będzie można podróżować bezpłatnie z radzymińską kartą mieszkańca.
Z Warszawy z pracy jadę prosto, super, naprawdę super trasa. Bardzo się przyda, naprawdę super, bez korków, wskakuje się na trasę i szybciutko się przejeżdża, naprawdę rewelacja. I rano sporo ludzi wysiadało z Radzymina, ja wsiadałem i kierowca powiedział, że atmosfera naprawdę wesoły autobus z Radzymina jechał. <laughs>
Bezproblemowo, szybko, jechaliśmy bez żadnych korków, autobus się nie zatrzymuje i do celu w dwadzieścia minut.
Jechała pani z Warszawy.
Tak, z Warszawy, metro Kondratowicza.
Ja rozumiem, że praca?
Tak, blisko pracy.
Czyli dla pani jest to dogodne połączenie.
Bardzo dobry.
Uważam, że ta linia jest dobra, bardzo dużo tu młodzieży siada.
Mhm.
Ludzie też tam wsiadają po, powolutku, ale bardziej, bardziej szkoła jest po prostu wymagająca i oni chcieliby do szkoły dojechać jak najszybciej do metra. Bo siedem trzy osiem wiadomo jeździ swoimi przystankami, a tutaj wchodzę na tą trasę i trochę jest szybciej, tylko że jak już cokolwiek by się stała, jakaś kolizja na trasie, to już nie, nie ominiemy tego, musimy jakoś tam z opóźnieniem jechać. I tam po prostu przy tym metro Kondratowicza nie ma takiego czegoś, że o rany, że tam nie wyjadę, tylko po prostu ludzie są życzliwi i puszczają autobusy. Jest nowa linia, nowe wyzwanie. A jak będzie, to zobaczymy.
Przez pierwsze tygodnie będziemy przyglądali się, jak funkcjonuje trasa, jak funkcjonują poszczególne godziny, czy gdzieś są opóźnienia, czy gdzieś są korki, tak żeby ewentualnie modyfikować rozkład. Zawsze robimy tak przy tych liniach, które już obsługujemy. Czekamy też na Państwa opinie, Państwa wnioski. Będziemy starali się kształtować ofertę w taki sposób, żeby jak najlepiej odpowiadała Państwa potrzebom. Linia ekspresowa R dziewięć kosztuje nas około dwa miliony złotych rocznie. W sumie na komunikację pasażerską gmina Radzymin przeznacza około dziesięć milionów złotych każdego roku.
Ja to w ogóle czekałam na czerwony, tak? Na siedemset trzydzieści osiem przyjechał ten, to aż pytałam kierowcy, czy to prawda, co tam jest napisane, tak? Że metro Kondratowicza, bo akurat kawałek za Kondratowicza pracuję, więc na noc jadę do pracy i dla mnie jest to wyśmienite połączenie.
Moja opinia jest na tak, że no lepiej, że zbudowali tą linię, niż by miało jej nie być, bo jednak to trochę odludnia ta siedem trzy osiem z Radzymina, jeden tylko w sumie autobus jest, a więc jestem na tak.
Jak na siódmą do pracy, na pewno będę nim jeździła.
Przeważa to, że szybciej do Warszawy, czy to, że za darmo?
Szybciej.
Pieniądze nie, nie grają.
Pieniądze nie grają tu roli, dlatego że ja bilet miesięczny i tak kupuję, i tak kupuję, bo jak na ten nie zdążę, to na ten zdążę. Druga rzecz, że przerwa tutaj w kursowaniu, jak kończę pierwszą zmianę, to nie miałabym czym dojechać.
Mhm.
A nie będę siedziała, czekała trzech godzin, tak? Więc tak czy siak kupuję, natomiast szybkość zdecydowanie robi robotę.
Jeszcze jakby był kurs po czternastej, to byłoby idealnie.
Jest szybki dojazd. Pomimo tego, że trochę się dzisiaj autobus opóźnił, to uważam, że jest to bardzo dobre rozwiązanie. Przejechałem się właśnie y, niekoniecznie na zakupy, tylko po prostu zobaczyć, jak y, działa.
No i jak oceniasz?
No, tak jak już mówiłem, bardzo dobrze.
To jest bardzo dobre udogodnienie dla mieszkańców Radzymina.
A dla pana?
Oczywiście, że tak.
Czyli do pracy i z pracy?
Tak, do pracy i z pracy. Ze względu na to, że jest szybszy dojazd i na pewno względy finansowe też to dużo znaczą.
A godziny kursowania, coś by pan pozmieniał?
No jeszcze bym na środek dla uczniów dodał między po, po południu więcej.
Czyli tak. Żeby wrócili szczęśliwie ze szkoły.
Żeby wrócili szczęśliwie ze szkoły. No co mogę powiedzieć, bardzo dobra inicjatywa burmistrza. Tylko mu za to podziękować.
Zapraszamy do korzystania z linii ekspresowej R dziewięć dla posiadaczy radzymińskiej karty mieszkańca, czyli dla radzymińskich podatników. Jest to linia bezpłatna. Jeśli takiej karty nie posiadasz, wyrób ją, a jeśli jeszcze jej nie masz i nie możesz, możesz kupić bilet jednorazowy za dziesięć złotych.